Cześć! Z tej strony Aleksandra i witam Was w kolejnym odcinku naszego wyzwania. Coś zaczął jeść.
Bama. Glow.
Emil poszedł do szkoły. Elżbieta! Do szkoły.
Sick of flush. Bobe Saguinario.
A bo jest gorąco! Ojej, jak ja ją ubrałam.
Bafala Yadim.
Żem była, zapomniała.
Rar.
Yy, no dobrze, mamy Dzień Miłości. A, bo ona jest nie, niedostępna, czy jakoś tak.
Vinci. Barlene Yorid. Apollo Chaba.
Miałam się zapytać, czemu mają romantyczny nastrój.
Apollo Hub.
<laughs> Ale chyba już widać. Poślij buziaka. Jako że pracujesz z domu,
Dury.
to możesz zebrać jakiegoś habazia. Tu gdzieś chyba rosły habazie. To jest marchewka, to jest groszek. Groszek trzeba akurat ewoluować, ale... Tu są habazie. Zbierz krokusy. A ty możesz opryskać i odchwaścić.
Hey.
To chyba następna przytyłaś. Ale w sumie z dwójką dzieci co się dziwić. Zebrałeś? Świetnie, to teraz sprzedaj wszystko. No, już głupawki dostał z radości.
Wasabu. Aragaba Amsu Batamoi.
Ech. Nie wyszło. Wychodzili... Co, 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 co? Elżbieta postanowiła pójść na imprezę sama i skupić się na byciu duszą towarzystwa, podczas gdy pozostali uczniowie poświęcali czas na dziecinne przekomaszanie się i nieśmiałe podpieranie ścian, Elżbieta dosłownie wiodła w prym w zabawie. Kto wręczył wszystkim kwiaty? Kto wszczął grę w kolamiaste? Kto namówił nauczycieli na puszczenie bardziej wyluzowanych kawałków? Oczywiście, że Elżbieta. To była iście epicka impreza, podczas której wszyscy zadawali sobie tylko jedno pytanie. Co Elżbieta zrobiła z pilnującymi porządku dorosłymi? <laughs> Zamknęła w kantorku. Ty, bałwanie, miałeś posprzedawać wszystko. I popodlewać. Przydaje się na coś. Coś tu jeszcze się świeci? Nie chyba.
No dalej. Bo tak cię uprzejmie informuję, że idziemy na randkę, młody. Aha, tego już nie sprzeda. Fajnie. Ty sprzedasz? Co? Niech jeszcze, no wiecie co, walentynki sprawdzian. Gdzie ty idziesz? Nie idziesz. Tej zaraz będzie zimno, nie? Zaproś na randkę.
New Yeplanoi?
W drzewie?
Bombadeg.
Mm, spoko, no. Jakby. To jest pytanie, czy mi komputer nie wyleci w powietrze, oczywiście. I oni tam coś ro... O. Może się nie zatnie do końca. Uff. Nie wiem, chodźmy do jakiegoś parku. Nie, czekajcie, ona, ona, ona chyba musi oglądać. Bo ja, ja to zrobiłam, ale oczywiście nie tą simką, co trzeba. <laughs> Się tak pierniczą te dziewczyny. Tak, ja to chyba Claire y, wysłałam do muzeum, jak ona ma y, coś tam z bogactwem. Chyba panią na włościach, czy coś takiego. <laughs> W ogóle nie ogar. No. Już się zaczęło, ale jeszcze nie. Jej! W ogóle... Uwaga, komputer trzeba podłączyć. W ogóle, uwaga, ty się musisz, babo, przebrać. Zimno jest. No, bardzo zabawne. Dokładnie, podziwiaj trzy obrazy w muzeum. Czy ja ci się kazałam przebrać w sportowy? Nie. To się ubierz. O. To sobie pooglądaj y, jeden, drugi, trzeci.
A później sobie y, razem usiądziecie. Będziecie sobie rozmawiać.
Oh.
Nie lubię tych nastrojów do flirtów robić.
Uh-huh.
Dobra, już. <laughs> Ona jest w ogóle koszmarnie śpiąca, bo chciałam, żeby... Hej.
Oh.
Żeby Maciek wykonał zadanie do pracy. A do tego musiałam ją obudzić, bo... No.
Oh.
Bo to chodziło o te wypełnienie ankiety czy czegoś. Um, nie wiem, pocałuj, popściskujcie się, cokolwiek. Mizia, mizia.
Kenad Fanusa?
Yibs. Oh. Badish.
Jej. Pocałuj z pasją. Y, nie na siebie. Gdzie ja to znajdę? Nie znajdę. Fajnie.
Mm-hmm.
A, jeszcze porozmawiać jakby normalnie jak ludzie.
Oh. Mm-hmm.
Czemu nie ma pocałuj z pasją?
Mm. Mm.
Ooh, lack.
Levy.
Poza, poproszę o masaż, łaskocz, zrób masaż.
Oh, Prita.
Nulit.
Wasinex. Felna.
Sobie porobić miny.
Ha!
Pokuś go.
Kenad Fanusa.
Oh. <laughs>
Muranai Lanzini.
Pocałunek z pasją jest. A, to trzeba trzy razy żartować, o matko.
Sharky.
Że dowcip jeden, po czym dowcip taki.
Mm.
Oh, now.
No, o wow, żebyś wiedział.
Trim Strum. Garsha Gaia.
Normalnie twoje szczęście, że już się ochotaliście.
Wanji.
Ożywio... Gdzie idziesz? Pewnie spać na ławce, bo ona jest... Ożywiona rozmowa chyba była. Ożywiona rozmowa. Ty.
Bospayero.
Ty najpierw mu całujesz dłonie.
Habari.
Absu. Bahira in
Eee, o, o, ożywiona rozmowa.
Lim.
Tutaj jest.
Tulane. <laughs>
Warble Tarbahe Farbina.
Haven. Skiva.
No.
Uh-huh.
Też się spełniło.
Shimmeray Jabin.
What to slay?
Tam dzieciaki popoprawiały oceny. Jeszcze zrób tak i, i ty jej miałeś dać habazia. T, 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 jak znajdę tutaj różę. Staraj się o dziecko. Nie, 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 żadnych dzieci. Fajnie. Dasz jej tę różę? Okej. Okay. Ja im kliknęłam? Czy oni sami stwierdzili? To jest w ogóle... Znaczy, no dobra, no nie będę im bronić, nie? Jakby... Jak się chciałam dowiedzieć, ja mam coś do powiedzenia jeszcze w tej grze, czy tak średnio? Chyba nigdy w ogóle nie byłam. O, jak tu ładnie. Znaczy nie, żebym kiedyś była nad morzem i wiedziała, jak to wygląda, nie? Zacięliście się, nie? Świetnie. Właśnie. Najpierw jej daj kwiatka. Tak go znowu znajdę. No, walnij się o framugę drzwi. Co ty robisz? Dobra, nie, koniec tego. Dobrze, nie będziecie mieli kwiatka. Albo najlepiej idź tawy do domu i pójdziecie spać. No, nie myśl tyle. Ty do domu, nie oglądaj nic. Panna przyjemniaczek. Aha. E, przełącz kontrolę. W ogóle uwielbiam to, że oni... Ona zrobiłaby jeszcze dwa kroki, by się teleportowała, nie? Nie, musiała zemdleć po prostu. <laughs> To teraz tak. Yy... Czemu siedzisz u córki? Excuse me. Ma telewizor, na dole też masz... A, a córka siedzi u siebie na... Yy... Właśnie nie. Przenieś tutaj. Idź, babo, spać. Ty... Słuchajcie... Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, że coś jest brudne. No chyba, że właśnie oni coś noszą ze sobą. No ale nie. Tam lekcję odrób. A, szóstkowa uczennica. On już, no już chyba nie pójdzie do szkoły, nie? Mhm. W niedzielę już mają urodziny. Ty młody, graj w szachy. Chociaż nie wiem, czy z tym nastrójnikiem nie swoim ci się uda. Dobrze, idź. Nie, nie oglądaj. No to było ciekawe. A czemu poszłaś tutaj? Tatiana, miałaś swoje łóżko i to po drodze. Wstawaj. Złaź na dół, skorzystaj i idź spać. Wszyscy nieszczęśliwi w tej rodzinie. On... Co? O matko kochana, to tak można? <laughs> Dobrze, nic nie zrobi. Ty w sumie możesz olać lekcję i możesz, nie wiem, prysznic na przykład wziąć. To jakby już nie ma większego znaczenia dla ciebie. A potem pójdziesz spać. Młody też już nie musi odrabiać lekcji. Ale to znaczy, że mu się nie spełni aspiracja w sumie. W sumie już tych aspiracji mam trochę dosyć. No już, skończ jeść i spadaj. <sighs> Trafiłaś w końcu do swojego łóżka? Alleluja. Ty prawie, ty. Bierzesz prysznic, ty. Może chodź tu się w szpital pobaw. No. A czemu ty jesteś ubrany? A no tak, bo jak wychodzili, to było gorąco.
Claro.
Ech, to cudowna pogoda. Wychodzili, to było gorąco, potem było y, zimno chyba, a teraz jest ciepło. Na wieczór. Chyba nawet w Polsce aż takiej pogody nie ma. Tak, wiem, że mają wkrótce urodziny. W przyszłym odcinku. Y, oni mają nieulepszone łóżko, prawda? Chyba nie, prawda? A nie, to dlatego, że nie mogą ten, jak śpi. W sensie oni śpią, więc nie może... No. Nie może ulepszyć. A czemu ty już wstałeś? Dobrze, idź zjeść. Nie wiem, może pobiegać pójdziesz później czy coś. No tak, tylko że co dzisiaj? <laughs> Programowanie gry wideo, okej. To jest akurat do zrobienia zdecydowanie. Może olejmy. A to musisz iść do siebie. Yy, no, sobie pograć. Przyjdzie tu z talerzem? Fajnie. Będzie jednocześnie jadła i grała? Nie, po prostu oleje jedzenie. Super. Dobrze. Nie wiem, idź sobie sama teraz znajdź coś do jedzenia, skoro y, ja chyba nie umiem. Ty młody, skorzystaj, weź prysznic najpierw. I sobie zjedz. Ty wykąp się. Ty to w ogóle jesteś katastrofą dzisiaj, ale najpierw możesz... Tak, syn się powinien do tej pory umyć. O, trzeba pranie wstawić fajnie. N- nie zdążył się umyć. Słabo trochę. To teraz ty idź weź prysznic.
No nawet sobie nie żartujcie. No, już myślałam. Ty, moja droga, ja ci wystawię tutaj pranie jedno i drugie. Proszę y, włożyć do pralki. O, tu jest zepsute fajnie. Maciek. Tańcz. Ci już palma do reszty odbiła. Napraw to. Wytrzyj. Zjedz. I... E, dobra. Była mała awaria. <laughs> Nagrywa się, nagrywa. Musiałam na chwilę odejść. E, I co ja robiłam tutaj w ogóle? Co ty robisz? Aha, ten nagrywa. Ty właśnie wrzuciłaś pranie. Proszę to wyrzucić, moja droga. Młody... Młody, fajnie by było, gdybyś ty się skupił. Szachami się można skupić chyba, nie? Tatiana? Tatiana będzie musiała coś zjeść. O matko. Ym, ty możesz w zasadzie wyrzucić śmieci, możesz ćwiczyć programowanie. To jest świetny plan, słuchaj, kochanie. No. Ale wcześniej ogarniasz ogródek. Wyręczysz dzisiaj rodziców. Ma trzeci poziom logiki, ja pierniczę. Eee, proszę sprzedać wszystko.
Luchi Pucci.
Zostaw już to.
Arfro. Damu.
To trzeba odchwaszczać. Tu coś mi się świeci znowu. Marchewki się świecą. A, ona nie umie. Tu się marchewki świecą. Ty... Aha, ty chcesz ulepszyć łóżko. Jakby ci kazałam. Cała rodzina w ogóle ubaw z czegoś. No skupiony, ale trochę za mało skupiony. To się nie będzie liczyło, nie?
Ale to i tak się nie uda. Czytaj dziecku przez dwie godziny. Więc to możemy olać, ale... Czy tu są... Aha, no. Ja nie pamiętam nigdy, że to tak można. Tego nie możesz czytać dziecku, tego nie możesz czytać dziecku. Czytaj dziecku. Masz jedno dziecko. Zostawiłeś, zostawiłeś, świetnie. Ty nic w sumie nie robisz. Gdzie ty jesteś? Mentoruj komuś w malowaniu? Nie za bardzo masz komu. Tutaj w sumie wszystko jedno, czy on będzie słuchał tego, czy nie, bo, bo to jakby i tak jemu się musi zaliczyć.
Narshko me boof.
O!
Eba moko.
Nawet mu się coś zaliczyło, fajnie.
Kill Shusha.
Poproś o radę. No, słucham.
Floy Masharnu? Ah, Yoyim.
Ktoś nie odpisał, ta... Ja też nigdy nie wiem, co zrobić, wiecie? E, może nie. Zje... Nie no. Gdzie jest... Na szybko właśnie. Muszę sobie krakersy zjeść.
Evene Molibai.
I może właściwie kogoś zaprosisz na wrotki? Może tak rzut beretem od domu? Młoda! Resetowałam już dzisiaj wszystkich. Proszę zjeść to. Zepsuła się do reszty, no świetnie. No. A ty co? Czy oni się wszyscy zacięli? Mmm, to nie tylko na parceli. Super. O! To nie wiem, idź. Ty idź malować. E, co na realizm, nie?
Pff. Uff. A ty co, czytasz? Ten się skupił. Zalicza ci się to w ogóle? Zaliczyła się godzina. Wiecie co? Ja skończę teraz nagrywać. Zobaczymy, może jak wyłączę grę i włączę ją z powrotem, to będzie trochę lepiej z nimi wszystkimi. Tak więc, w towarzystwie tych zaciętych manekinów. Dzięki wam za oglądanie. Ja muszę to drzewo jedno przesunąć, nie? No. Skoro oni się zacięli, to... Yy, właśnie, może to pomoże? Yy, no, w każdym razie, dzięki, dzięki wam za oglądanie. W przyszłym odcinku będą już urodziny... Yy, aha, nie mogę bardziej. No dobra, trudno. W przyszłym odcinku będą urodziny dzieciaków. Teraz już się zacięło do reszty. A nie, odcięli się. To dobra wiadomość. No, ale i tak dziękuję wam za oglądanie. I do usłyszenia za tydzień. Cześć!